Witam was wszystkich bardzo serdecznie po długiej przerwie z Farminga dwa tysiące dwudziestego drugiego, moi drodzy. Niedługo chyba będzie wychodził Farming dwadzieścia pięć chyba. Nie wiem, czy tak to prawda, czy nie. Nie sprawdzałem listów. No coś tam piszą o tym nowym farmingu. W tym roku ma podobno wyjść w listopadzie, więc będziemy czekać pół roku. No a my nie zakończyliśmy tej pierwszej serii z farminga, moi drodzy, więc... No czas troszeczkę trzeba będzie przyspieszyć, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku na nowej mapie Purpik. Pograliśmy na pierwszej mapie, którą usunąłem. Potem wziąłem taką większą mapę, też ją usunąłem, teraz gramy na Purpik mapie. I co w tym dzisiejszym odcinku robimy? A, nadal się w pola robimy. Pszenicę, moi drodzy, robimy. Bo tak, będziemy kopać, moi drodzy, właśnie wreszcie krowy. Choć zobaczymy, co w dzisiejszym odcinku zrobimy. Dzisiaj dajemy koszenie pola, znaczy siew pola w następnym odcinku, no trzeba troszeczkę przyspieszyć materiałem, bo no widzowie, no niedługo widzowie ja będę na to troszeczkę wolne, bo będę szedł na praktyki, no i też trzeba będzie jakoś materiały robić. Nie wiem, czy, ciekawe, czy to będzie tak jak wiecie w szkole, że idę i potem w domu będę siedział, nie? Jeżeli to będę siedział cały dzień do osiemnastej, to pierdolę. Wiecie, no ale jak tak nie, ale raczej tak nie będzie, więc będzie, będzie tak samo jak w szkole, czy do piętnastej, czy do czternastej i w domu będę siedział wtedy. Jak tak będzie, no to wtedy materiały będą dalej się pojawiać, a jak nie, no to będę miał przejebane. Pod samym końcu, bo przypominam widzowie, pierwszego lutego podsumujemy widzę całą moją działalność na YouTubie, czyli cały rok daily, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do, do właśnie tego roku, czyli ponad, widzowie, trzy lata, czyli ponad tysiąc dni. Nie wyobraźcie sobie, sobie ile to dla mnie znaczy, żeby sto dni robić dla was daily, naprawdę. No, pominając fakt, że wrzucałem odcinki typu dziś bez filmu, takie shorty, to tam ile bym filmików by się pojawiło przez te trzy lata? No sporo, ponad sto dni by się może uzbierało. Aczkolwiek i tak dobra robota, bo naprawdę dobrze to zrobiliśmy. Jeśli daily to daily będzie, ale gdy już odcinka nie będę miał, to wtedy odcinek się po prostu nie pojawi. I tyle. Taki czarnego ekranu po prostu nie będzie. Jak nie będę miał odcinka, to po prostu odcinek się nie pojawi. Więc daily będzie się dalej ciągnęło, że mamy to, kiedy filmiku nie będę miał. Tak to możemy nazwać. I liczymy w to fakt, że też nawet liczymy to w Brawl Stars oczywiście. Po minimum taki odcinek z Brawl Stars powinien trwać dwadzieścia minut oczywiście. A trwały krócej, moi drodzy. Na drugim kanale na razie nie ma aktywności, bo ciężko na razie mi znowu połączyć dwa kanały dla mnie. Przedtem, przedtem oczywiście jak już wisiałem, wróciłem na drugi kanał, bo utrzymuję tą dla kontakt właśnie z wami. Przynajmniej to zrobiłem taki duży odcinek, trochę pogadam to do drugiego kanału. Że od, odkąd tam nagrałem do drugi kanał, powrót zrobiłem, to i tak tam odcinki wrzucałem. Co trzy dni, co tydzień nawet się teraz zdarza teraz, ale postaram się częściej w tym nowym roku. Nie będzie to łatwe, ponieważ no ciężko, bo najłatwiej to myślę nagrywa PlayStationowe gierki, czyli z PlayStation gry, czyli jakąś nową serię możemy myśleć. Mamy tą Rocket League Training, pojawi się na pewno, widzowie też, wyczekujcie tej serii.
Cyberfun mamy też, Minecraft mamy. E, też jeszcze nie wgrałem modów, ale chciałbym tam wreszcie mody wgrać do Minecrafta i spróbuję kiedyś tam grać. E, no i będziemy się bawić wtedy, moi drodzy. Tam będą samochody, więc będziemy się pewnie to nie tyle bawić, rzeczy się ciężko tam mody będzie wgrać, bo z aplikacji próbuję, ale udało mi się z aplikacji odpalić jakiegoś moda, czyli na przykład Bugatti Chiron odpaliłem jakąś furkę, więc jest tam jakaś tam aktualizacja, więc możemy tam robić, moi drodzy. Natomiast no, nie jednak, no brakuje nam jeszcze troszeczkę, widzowie. A my co, budujemy tutaj, moi drodzy? Jeszcze taki duży odcineczek, widzę, na pewno nagrałem to widzę po meczu Barcelony. O dwudziestej pierwszej ten mecz się zaczął, więc no jakoś to musiałem obejrzeć. Ledwo, ledwo wygraliśmy, ale to nie jest najważniejsze, widzowie. Najważniejsze jest ten odcineczek, który pewnie nie będzie trwał jakoś tam zbytnio długo. Więc ten drugi kanał postaram się dla trzeciego nagrywać, no. Nie wiem, jak tam byśmy widzę pięćdziesiąt subów, to byłyby wtedy live'y, moi drodzy. Live'y może by bardziej uratować tę sprawę. Więc wbijcie te widzę pięćdziesiąt subów, albo spróbuję nagrać przez Prism L F Live, taką aplikację, tak, że to też tak można. No i jakoś będziemy nagrywać live'y, moi drodzy. Może to, może to coś pomoże, ten live'ik, no zobaczymy, aczkolwiek no, live'ik może by coś tam by nam pomógł. Więc możecie bić albo pięćdziesiąt subów, albo wcale na razie. Więc na tym drugim kanale oczywiście, Christian Mobile. Tam postaram się aktywność dzisiaj nagrać, nawet dzisiaj po meczu nagram aktywność, tam odcinek nagram z Cyberfootem, wydaje mi się. Um, no i się te przez tymi, przed tymi praktykami to na pewno na drugim kanale będą się jakieś filmy pojawiały, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy będzie tak samo jak w szkole, że siedzimy do czternastej równo. Jeżeli tak, no to będę nagrywał na drugim kanale, ale zobaczymy, że pewnie rzadko. Pewnie zazwyczaj na telefon będę nagrywał odcinki, pewnie prosto wtedy powróci na stałe już, wtedy w takim piętnastym styczniu już. Więc tam na pewno będą, pewno się będą pojawiać też tam daily będę chciał zrobić, więc może na drugi kanał byśmy zrobili daily, może bym spróbował. No ciężko by to było pewnie. Dla mnie byłoby to sobie ciężkie, nie? Te dwa kanały to ciężko to się praktycznie prowadzi. Ale no kto wie, może by wyszło. Tak, patrzę, co to jeszcze w tym odcinku mogę zrobić. Powiecie, nie, nie będziemy co, co z tego robić, moi drodzy. To jeszcze kultywatuję to pole, moi drodzy, to tyle, widzowie. A, dobra, widzowie. My drodzy, żebyśmy szybciej tą karierę zakończyli Minecrafta, znaczy farminga. To znaczy to, widzowie, zróbmy. To musimy, widzowie, no troszeczkę przyspieszyć, widzę, z pieniędzy, to dodać troszeczkę pieniędzy musimy, bo my tej serii, widzę, nigdy nie, nie zakończymy, widzę, tak szczerze. Tak wydaje mi się, że nigdy. No chyba, że nie chcecie odcinka z farmingu już w ogóle, wtedy zakończymy tą serię oficjalnie i... No... No nie wiem, co zrobimy dalej, no. Miałem te, miałem eksperymenty taką serię, ale to byłoby bez sensu. Już tak wiecie, eksperymentować już z tym, bo no nie o to chodzi, widzę, no chyba wiadomo.
Więc no wiecie, nie jest to łatwo, widzowie, dwa kanały prowadzić. Zobaczymy piętnastego stycznia, bo jeżeli piętnastego, tak jak mówię, czyli że będę siedział do czternastej, no to wtedy... Zresztą tam pisałem o tej umowie, ale już nie będę tak jeszcze jak mówię, już mówię o takich głupotach. No ale po prostu no muszę, no zobaczymy, czy jeżeli tak będzie, że do czternastej no te praktyki zawsze codziennie, no to wtedy tam nagram coś na drugi kanał. A jak tak to nie będzie, bo na bank tam było chyba osiem godzin było chyba w dniu. Więc no zobaczymy z czasem. Wiecie, my musimy teraz tak, właśnie, pieniądze musimy dodać na konto i zobaczcie, mam teraz taką fajną zabawę, bo wymyśliłem tam levelowanie postaci, moi drodzy, my zrobimy coś innego, widzowie. Pierwszym naszym celem, którym kupimy za wasze pieniądze, to będą, widzę, traktory. Musimy na pewno ulepszyć traktory. W ten sposób będziemy sobie, widzowie, chyba budować właśnie taką interakcję. Czyli kupimy sobie, widzowie, traktory za wasze wyświetlenia, moi drodzy. Myślałem, że to ciekawa dobra opcja. Jakieś dobre traktory kupić. Kombajn. Wszystkie te rzeczy będziemy musieli właśnie kupić. Więc na pewno taki, taki odcinek się, się, się pojawił, gdzie będziemy musieli kupić takie materiały. Postaci jak ten ciągnik ledwo jedzie pod tą górkę. No trzeba lepszy ciągnik kupić i to o wiele lepszy. Za wasze wyświetlenia możemy to kupić. czterdzieści wyświetleń, czterdzieści tysięcy dodamy na konto. Proste, proste. Więc sto, sto tysięcy. pięćset, pięćset tysięcy. tysiąc wyświetleń, o ile tak by było oczywiście, to to milion e, euro. Więc no, możecie nam pomóc. I kupimy za to maszyny, widzowie, za to kupimy, więc no, będą troszeczkę wydatków. Tutaj chyba po, jak jedzie ten gościu, po irytuje mnie to już wszystko, widzowie. No i dobra, lecimy teraz tutaj. No i siejemy pole dalej, moi drodzy. Pszenicę robimy. Więc no, my, my mamy jeszcze sporo czasu do tego piętnastego stycznia, żeby ureagować. Przez to na pewno coś tam się pojawi. Może Rocket League Training się może pojawi. No jutro nagram, bo to jest weekend, więc w sumie sześć godzin mam, więc dla mnie lepiej. I nie wiem, może kurde, może bym sobie kurde rowerem pojechał do szkoły, tak szczerze. Ale i tak by ci nie podało, jutro więc gówno pojadę, widzowie. Ale bym może pojechał. Mimo wszystko. Bo tak szczerze to mi się nie chce tak, wiecie, samochodem jechać. Jutro.
No tak szczerze wam powiem, no po kurde, no. Będę czekał godzinę na transport, dopiero czternastej będę w domu, więc też bez sensu, kurde. Praktycznie. No przecież to wiadomo, co mogę do sklepu pójść. Usunęli z zakazu energetyków. Napiszcie, co o tym sądzicie, bo dla mnie to jest absurd. No po kurde, no wiadomo, wiadomo, po co to nikt nie kupi ta energetyka, wiadomo, no to już musieliby mieć, musieliby mieć jakiegoś kolegę, który ma osiemnaście lat. Ale to jest głupi, bo no chyba w każdej już ponad podstawowe to każdy ma kolegę, który ma osiemnaście lat. Na przykład ja mam za niedługo osiemnaście lat, w czerwcu, znaczy, co ja pierdolę, w styczniu mam. W styczniu mamy jedenastego stycznia, a który mamy dzisiaj? czwartego stycznia mamy, więc no kurde, no dla mnie to jest bez sensu. Znaczy, no wiadomo, po co to, to powinno być od szesnastego roku życia te energetyki powinny być. Więc no dla mnie powinno być od szesnastego roku życia maksymalnie, już bym powiedział, tak szczerze. Ale no, co poradzić, no. Ja to jakoś nie obowiązuję, ja sobie tam wytrzymam do tego jedenastego stycznia, więc jestem zadowolony. I się wkurwia, jak nagle baba nie poprosi o dowóz. Na bank tak będzie. Nie, raczej pompa nie pokaże się, wydaje mi się. No zobaczymy. Dobra. Zresztą pewnie wiecie, że dodaję te energetyki nawet do żabki z niską zawartością kofeiny, który każdy może kupić, więc w sumie nawet i spoko. Dobra, nie będziemy o tych rzeczach pierdolić, ale tylko pierdolimy w naszym odcinku z farminga. My możecie nam pomóc i to pole dokończę sobie poza odcinkiem kiedyś już, bo no ale nie wiem kiedy nie mam czasu, żeby tutaj wejść i dokończyć to wszystko. E, zakończymy to wszystko, to słowo pole dokończymy i w następnym odcinku zbierzemy plony i może kupimy nowe traktory, wszystkie rzeczy tylko oczywiście kupimy. To za wasze, za wasze wyświetlenia na pewno kupimy. Więc musicie wbijać wyświetlenia. No będziemy powoli kończyć ten odcineczek, no bo to będzie krótki odcinek, wiadomo, dopiero po tym meczu. No jakby się zaczęło dwudziestego pierwszego, to bym pewnie nagrał, ale no niestety nie nagram, więc no niestety muszę z miłą chęcią na razie poczekać na kolejny mecz. Znaczy na kolejny odcineczek z farminga, może pojawi się jeszcze w tym tygodniu. Napisałem nas na społeczności gdzie odnośnie FIFA jedenaście. Bo sobie w każdej Fifie yy, karierę menedżera Juventusa mogę nawet zrobić, bo szczerze, jak Ronaldo był w Juventusie, to wtedy kibicowałem Ju- Juventusowi. Wtedy Messi tak jeszcze za bardzo nic nie osiągnął w Barcelonie, oprócz tych złotych butów tak właściwie. Ale wtedy kibicowałem Juventusowi, jak był Ronaldo w Juventusie. Potem jak Ronaldo przyszedł do United, wtedy kibicowałem United, a potem jak przyszedł do... No, to potem zmieniłem klub. Pomyślałem, że a zawsze kiedyś w Barcelonie. Bo w sumie jakiś sentyment mi został, no nie wiem. Bo tym Messi mi powinna powiedzieć tak. Hiszpańska akurat zajebisty futbol jest, no.
Więc no cóż. Więc tak to wychodzi, więc Juventusem z chęcią mogę dla was zrobić karierę oczywiście, nie ma problemu. Jak tam grał Ronaldo, no to jakiś sobie Juventusowi, tak szczerze. No i wiecie, ja, ja z każdej ligi kocham klub. Na przykład Serie A to szczerze kocham Juventus. Znaczy lubię bardziej niż kocham. Bo serio? No, no kurde no. Co tu mogę powiedzieć, no. Juventus wtedy ja bardziej chyba lubiłem. No teraz to nie, nadal Juventus wydaje mi się. Aczkolwiek no jak porównuję to może Inter też, ale Inter to tam nie za bardzo, tak wiecie. Już wolę Juventus chyba w tej Serie A. Znaczy jestem kibicem Barcelony, więc kibicem Barcelonie, ale z każdej ligi lubię tak. No United na pewno lubię też. To jest wiadomo, to jest już klub, który ma historię lepszą niż City. To z tego, że wygrali Ligę Mistrzów i United wygrał ile? Cztery razy, przepraszam bardzo. Więc no wiecie. Więc wiadomo, United ma dobrą historię. I kibicuję tak Unitedowi, znaczy lubię. Więc z Bundesligi to nie wiem, no tam to R B Lipsk. Nie no, Bundesliga, no to Bayern Monachium pewnie widzowie. Z Polski to chyba tam nikogo widzowie, tam to nikt, nikt tam nie jest dobry widzowie. Tak szczerze. No nie, jakie tam są popularne ligi? Portugalska no w sumie nie. Francuska no to P S G, no ale... No to nie będziemy zagłębiać. Więc piszcie widzowie, czy może Juventus, a może Barcelonę. A my będziemy powoli kończyć ten odcineczek, tak szczerze, bo no nie mam tutaj sensu tutaj, tutaj wiecie, tutaj robić. I faktycznie. Więc będziemy kończyć teraz ten odcineczek. No i co, kończymy dzisiaj ten odcinek. Krótki odcineczek, ale jak od czegoś trzeba tam zacząć, od takich krótkich odcineczków. No i co, będziemy na pewno robić też krowy, będziemy na pewno będziemy robić w przyszłości krowy, więc wyczekamy na krowy. No i, i wejdźcie w społeczność, bo jeżeli szybko tam zareagujecie, to jeszcze w tym tygodniu pojawi się ta seria widzowie. Zamiast tego odcinka Rocket League możliwe nawet, więc to wszystko zależy od was, co chcecie oczywiście. No i tysiąc wyświetleń, milion dolarów dostaniemy widzowie. sto wyświetleń, sto tysięcy, więc wszystko zależy od was. No i tam widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki. Yo!